Dzisiaj chciałbym pokazać Wam fajne narzędzie, jakim jest Google A I Studio. Dlaczego jest to fajne narzędzie? Przede wszystkim jest darmowe i pozwala za darmo skorzystać z większości modeli, które posiada Google. Wchodzą to także modele, które edytują grafikę, takie jak Nano Banana, ale również VEO, które pozwala tworzyć realistyczne filmy na podstawie na przykład zdjęcia. Zapraszam do oglądania. E, Musimy się zalogować, żeby wejść do Google A I Studio. I na samym początku warto zaznaczyć, żeby nie wrzucać tutaj jakichś poufnych informacji. Jako że to narzędzie jest udostępnione dla nas za darmo, to tak naprawdę płacimy za nie naszymi informacjami. Ok, na początku zmienimy sobie motyw na ciemny. Wygląda on troszeczkę lepiej według mnie. Na pierwszej stronie widzimy, że możemy spróbować różnych modeli. Po prawej stronie, e, tutaj jeżeli klikniemy, możemy wyświetlić więcej modeli. Podstawowe Nano Banana, czyli ten model służący do edycji zdjęć, Gemini dwa kropka pięć Pro, dwa kropka pięć Flash oraz Flash Lite. Ten Pro to jest ten model, który uzyskujemy w momencie, kiedy kupimy subskrypcję, oraz modele Gemma, które są, y, modelami takimi małymi, które mogą gdzieś tam zostać lokalnie wykorzystane. Ok, skupimy się teraz na tym fajnym modelu, na temat którego nagrałem osobny film. Po obejrzeniu możecie się z nim zapoznać. Tam testuję, jak on działa w porównaniu do czata G P T. I teraz, kiedy już mamy wybrany model, wpisujemy jakąś frazę. Ja tutaj chciałem, żeby zostało wygenerowane zdjęcie szopa w garniturze jadącego samochodem przez Warszawę. Zdjęcie zostało wygenerowane. Wygląda to całkiem fajnie. Widzę, że rejestracja jest jakaś tam warszawska, więc spróbujemy zmienić. Tutaj powinien się spisać właśnie model ten Nano Banana Gemini dwa kropka pięć Flash Image, żeby zostawić całość obrazu, a zmienić tylko tą rejestrację. I faktycznie ta rejestracja została na, zmieniona na wrocławską, tak jak poprosiłem. Kolejną rzecz, którą możemy wykorzystać, jest to generowanie głosu. Mm, Tutaj mamy przykładową rozmowę, którą możemy wygenerować. Wygeneruję.
Hello! We're excited to show you our native speech capabilities.
Where you can direct a voice, create realistic dialogue, and so much more. Edit these placeholders to get started.
Możemy wybrać g-, różnego rodzaju głosy, ale oczywiście możemy również zamienić i pisać, aby ta rozmowa została wygenerowana po polsku. Zauważyłem, że definicja tego, w jaki sposób ma być mówione, czyli ton głosu, warto wpisać po angielsku, bo działa to po prostu lepiej. Teraz możecie posłuchać, jak to brzmi.
Cześć, nazywam się Mateusz. Jak się masz?
Cześć, Mateusz. Jestem Google A I Studio. U mnie wszystko ok. Jak mogę Ci pomóc?
Super. Czym dokładnie się zajmujesz?
Zajmuję się tworzeniem i wspieraniem projektów opartych o sztuczną inteligencję. Chcesz, żebym Ci coś pokazał?
Ok, kolejna rzecz, jaką możemy zrobić, to tak jak widzicie, y, możemy podać jakiś link, sczytać kontekst, co się tam znajduje. Ja wezmę swój film odnośnie Gemini dwa kropka pięć Flash Image, czyli tym Nano Banana, i chciałbym, aby została wykonana transkrypcja tego wideo. Tak jak widzicie, zostało wszystko przetranskrybowane, tutaj się wszystko zgadza. Kolejna bardzo ciekawa rzecz to jest tak zwany live chat. Możemy udostępnić nasz ekran lub kamerę webową lub po prostu rozmawiać z czatem. Ja tutaj udostępnię ekran i spróbuję zadawać pytania odnośnie no, takiego prostego kodu gdzieś tam z aplikacji, którą posiadam. Czy możesz mi wytłumaczyć, co dzieje się w tej linii kodu?
Ok, ta linijka kodu host underscore address i się host I P port tworzy krotkę z adresem I P i numerem portu. Ta krotka jest później używana do zdefiniowania adresu, na którym serwer będzie nasłuchiwał. Łączy adres I P hosta z określonym portem.
Wystarczy udostępnić okno i za pomocą mikrofonu zadawać pytania, nakierowując kursor na daną linię. Czy możesz mi wytłumaczyć, co dzieje się tutaj?
Jasne. Ta linijka payload size równa się struct.
Jak widzicie, działa to całkiem w porządku. Można powiedzieć, że to taki software developer, który stoi obok nas i mówi nam, co dana funkcja robi i tłumaczy trochę, jak kod działa. Bardzo ciekawe narzędzia. Ok, przejdziemy sobie jeszcze do zakładki Generate Media i tutaj mamy takie coś jak możliwość tworzenia muzyki. Tutaj wpiszę, że chciałbym muzykę gdzieś tam jako tło. Nie sprecyzowałem, co to ma być dokładnie, więc wyszła tutaj taka muzyka elektroniczna trochę. To sobie możecie posłuchać. Jak doprecyzowałem, że ma być to background do filmu przyrodniczego, no to zostało stworzone takie coś. Możecie się tutaj pobawić, może jakąś ciekawą kompozycję uzyskacie. Jedno z ciekawszych narzędzi, które można wykorzystać, to jest właśnie model VEO. Tutaj należy dać dostęp do Google Drive'a, więc ja bym chyba założył jakieś konto osobne, gdzie nie trzymamy jakichś poufnych danych, tylko bym użył tego pustego konta. Po daniu dostępu do tego Google Drive'a możemy podać jakieś zdjęcie czegoś. Ja tutaj w tym przypadku podam zdjęcie, które zostało na początku wygenerowane tego szopa, co jedzie przez Warszawę. I chciałbym, aby nadać mu ruchu trochę. No i tak jak widzicie, wygląda to całkiem w porządku. Oczywiście są tu jakieś glitche, ten tramwaj znika, ale to wszystko można zmienić. Jak wejdziecie sobie tutaj w zakładkę Build, macie więcej jeszcze narzędzi. Tam są różne podłączone modele, a także inne narzędzia jak Google Mapsy. Możecie zadawać pytania. Tutaj można się naprawdę fajnie pobawić, potestować samemu, także zachęcam Was do tego.
Był to taki szybki przegląd tego narzędzia. Naprawdę polecam sprawdzić wszystkie modele, które zwykle są za paywallem. Tutaj możemy wykorzystać za darmo. Warunek jest taki, żeby nie podawać jakichś swoich tam poufnych rzeczy. Jeżeli chcemy takie rzeczy robić, no to najlepiej kupić faktycznie subskrypcję Gemini. Wtedy powinniśmy mieć zagwarantowaną tą poufność. Dzięki za oglądanie i jeżeli chcecie, sprawdźcie też moje inne filmy.